Witajcie w dzisiejszym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj poruszymy temat startu misji Perseverance, Starlinków dziewięć i powrotu Crew Dragon na Ziemię. Misja Perseverance nazywa się inaczej Mars dwa tysiące dwadzieścia. Podczas tej misji zostanie wysłany łazik Perseverance i Ingenuity. Ingenuity jest helikopterem marsjańskim, czyli start misji odbędzie się już trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie trzynastej pięćdziesiąt czasu polskiego. Podczas tej misji zostanie wysłany łazik Perseverance i dron lub helikopter Ingenuity. Mówię dla, ma wam, że helikopter lub dron, bo w sumie to bardziej przypomina drona niż helikoptera, ale NASA oficjalnie nazwała to jako helikopter. Czyli Perseverance, łazik Perseverance jest ulepszoną wersją łazika Curiosity. Głównym zadaniem łazika Perseverance będzie znalezienie śladów świadczących o tym, iż na Marsie istniało kiedyś życie. Łazik pobierze próbki, które zostaną wysłane na Ziemię przy następnej misji dopiero w dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku. Będzie to pierwsza misja, gdzie NASA będzie szukała mikroorganizmów, mo-, mi-, przepraszam, mikroorganizmów pozaziemskich. Perseverance doleci na czerwoną planetę osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Perseverance zostanie wyniesiony za pomocą rakiety Atlas pięć, która odleci z Cap Canaveral. Łazik Perseverance waży ponad tonę, a dokładniej tysiąc dwadzieścia pięć kilogramów. Jego długość to trzy metry i dwa metry wysokości. Perseverance wyląduje w kraterze J zero. Wideo o tym kraterze wstawił Tato Astronom na swój kanał. Link do tego wideo znajdziecie pod, w opisie tego, tego wideo. Na łazika Perseverance założono aż dwadzieścia trzy kamery. Będzie to najbardziej medialny łazik, który został wysłany. Marsjański mini-helikopter Ingenuity spróbuje wznieść się na powietrze na Marsie, co jest bandycko trudne, co jest dużym wyzwaniem technologicznym dla NASA, jak i dla wszystkich naukowców. Będzie to duży krok. Następnym naszym tematem dzisiejszym będzie start Starlinków dziewięć, który mamy nadzieję, że już wystartują pierwszego sierpnia o godzinie dziewiątej dwadzieścia jeden czasu polskiego. Fakt, że samego startu nie będziemy mogli obserwować z Polski, ale już następny przelot trzeciego sierpnia dopiero, czyli za dwa dni, dwa dni po starcie, będziemy mogli obserwować o trzeciej czterdzieści. Wyświetlę więcej szczegółów dla tego przelotu.
Czyli Starlinki dziewięć trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku wyjdą z cienia, o, z cienia Ziemi o trzeciej czterdzieści na wysokości czternastu stopni na azymucie sto siedemdziesiąt dwa stopnie południe. Maksymalna wysokość szesnastu stopni zostanie osiągnięta o trzeciej czterdzieści jeden na azymucie sto czterdzieści siedem stopni południowy wschód. Starlinki zejdą poniżej dziesięciu stopni o trzeciej czterdzieści dwa na azymucie sto cztery stopnie południowy wschód. A Starlinki zejdą pod, pod horyzont o godzinie trzeciej czterdzieści cztery na azymucie osiemdziesiąt stopni. Azymut to jest to, co musicie ustawić sobie na kompasie, żeby dokładnie trafić na przelot. Następnie wysokość sobie ustawiacie, czyli na kompasie sto czterdzieści siedem, wysokość szesnaście stopni o godzinie trzeciej czterdzieści jeden i będzie to maksymalna wysokość przelotu dla tych Starlinków. Przejdziemy do następnego przelotu czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Aha, wcześniej jeszcze tutaj chciałem Wam pokazać trajektorię dla tego przelotu, czyli tutaj w tym miejscu Starlinki wychodzą z cienia Ziemi, przelatują niedaleko gwiazdozbioru Wieloryba i tutaj niedaleko Wenus będą już schodziły pod horyzont. Teraz przejdziemy w takim razie do przelotu czwartego sierpnia. O trzeciej czterdzieści cztery będzie to znacznie wyższy przelot, dwadzieścia siedem stopni nad horyzontem, maksymalna wysokość. Wyświetlę więcej szczegółów, czyli Starlinki wyjdą z cienia Ziemi o trzeciej czterdzieści cztery na wysokości dwudziestu stopni nad horyzontem na azymucie sto dziewięćdziesiąt cztery stopnie południowy zachód. Maksymalna wysokość dwudziestu siedmiu stopni zostanie osiągnięta o trzeciej czterdzieści pięć na azymucie sto pięćdziesiąt trzy stopnie południowy wschód. Poniżej dziesięciu stopni Starlinki zejdą o trzeciej czterdzieści siedem na azymucie dziewięćdziesiąt stopni. Natomiast Starlinki zajdą pod horyzont o trzeciej czterdzieści dziewięć na azymucie siedemdziesiąt siedem stopni południowy wschód. Trajektoria dla tego przelotu już się pokazuje, czyli Starlinki wychodzą z cienia tutaj, w tym miejscu na poziomie gwiazdozbiora Wodnika, jeżeli dobrze widzę na ekranie, tak, przelatują przez gwiazdozbiór Wieloryba, niedaleko Marsa, który będzie bardzo blisko gwiazdozbioru Ryby. Starlinki dalej kontynuują trasę niedaleko Byka i zachodzą pod horyzont na poziomie Wenusa, mniej więcej. Trzecim i ostatnim tematem w tym wideo będzie powrót Crew Dragon na Ziemię misji D M dwa, czyli Bob Behnken i Doug Hurley już niedługo wrócą na Ziemię. Już o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku nastąpi zamknięcie włazu do kapsuły.
O godzinie pierwszej trzydzieści cztery drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku kapsuła oddokuje od I S S. Wtedy rozpocznie się lot powrotny, procedura powrotu na Ziemię. Wodowanie jest przewidziane na dwudziestego pierwszego, na dwudziestą pierwszą godzinę, dwudziesta pierwsza czterdzieści dwa dokładnie. Nie, poczekajcie. Wodowanie jest przewidziane na dwudziestą czterdzieści dwie, przepraszam, drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli dwudziesta czterdzieści dwa, wodowanie na oceanie prawdopodobnie. Już o godzinie dwudziestej trzeciej zero zero rozpocznie się konferencja z astronautami. Tutaj na ekranie wyświetliła Wam się cała procedura tego powrotu na Ziemię i wodowania, czyli macie pierwszy etap, jest oddokowanie od, od I S S. No i tutaj macie dalej wszystkie etapy, które, jest, które zostaną zaliczone podczas powrotu na Ziemię, aż do splashdown, czyli do wodowania. Dziękuję za, za oglądanie dzisiejszego wideo. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jak, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, zapraszam. Live z tego przelotu, znaczy z tych startów będziecie mogli oglądać na grupie Starlinki na Facebooku, do której zapraszam również. W takim razie życzę wszystkim miłego wieczoru. Hej!